Witam. W dzisiejszym filmie chcę Was bardzo serdecznie zaprosić na deser kopiec kreta. Jest to wersja znanego ciasta właśnie o nazwie kopiec kreta, jednak troszeczkę inna, ponieważ podawana w pucharkach. Takie desery są bardzo łatwe do przygotowania, pięknie wyglądają i są przepyszne. Gorąco polecam i zapraszam. Oto lista składników potrzebnych do przygotowania deserów. Na początek przygotujemy kakaowe ciasto. Można je zastąpić kakaowymi biszkoptami bądź herbatnikami. Na początek do miski dajemy jajka i cukier i ucieramy wszystko na jasną masę. Następnie dodajemy mąkę, proszek do pieczenia, wodę, olej oraz kakao. W składnikach jest podana łyżka ciemnego kakao. Ja dałam łyżeczkę, ponieważ ja mam to czarne, ciemne kakao, intensywniejsze w smaku. Wszystko miksujemy na gładką masę. Tak przygotowane ciasto wylewamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Moja blaszka ma wymiary 25 na 40 cm. Ciasto wyrównujemy i pieczemy około 20 minut w temperaturze 180 stopni. Ciasto wyciągamy z piekarnika, studzimy, następnie ścinamy górę i kruszymy ją do talerza, do miseczki. To będzie posypka naszych deserów, a z pozostałej dolnej części wycinamy kółka. W misce mieszamy kawę z wodą oraz z cukrem i wycięte wcześniej z biszkoptu kółka maczamy w kawie i dajemy na dno każdego z pucharka. Tak to ma wyglądać. Następnie banany kroimy na takie dość grube plasterki i dajemy na biszkopt.
Następnie śmietanę ubijamy z cukrem pudrem na sztywno. Dodajemy do niej startą czekoladę i wszystko mieszamy na gładką masę. Do każdego pucharka dajemy dość sporo tej masy śmietanowej. Na koniec posypujemy okruszkami, które wcześniej zrobiliśmy z góry ciasta kakaowego. Jeżeli nie będziemy piec ciasta kakaowego, to okruszki też można uzyskać właśnie z herbatników albo z biszkoptów kakaowych. Polecam kakaowe. I tak wygląda gotowy deser. Gotowe desery powinny spędzić w lodówce co najmniej kilka godzin, żeby się dobrze schłodziły. I gotowe. Bardzo gorąco polecam. Kopiec kreta w takiej wersji smakuje rewelacyjnie, bardzo fajnie wygląda. I jak widzicie, jest bardzo łatwy w przygotowaniu. Gorąco polecam i życzę udanych wypieków.